Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego moja wioska jest taka pusta i gdzie podziały się żelazne golemy? Bo ja tak. Dzisiaj znalazłam odpowiedź. One wszystkie tutaj wpadły, więc słuchajcie, przeprowadzamy akcję ratunkową. A że opływamy w żelazo, możemy też je naprawić, także będą jak nowe. Tylko żeby one chciały tutaj stąd wyjść. No dalej, chłopaki. Tędy, tędy. Come on, czym was tutaj zwabić? Tam nic nie ma. To nie jest takie trudne. Chyba będziemy musieli w takim razie pomyśleć o jakimś akwarium, ponieważ te trzy golemy zapragnęły jednak żyć pod wodą. Cześć moi drodzy, tutaj Nitka, witam was w kolejnym odcinku z naszej tajgowej osady. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, a my przechodzimy do dzisiejszego odcinka, w którym zamierzam zbudować coś, mam nadzieję, bardzo ładnie wyglądającego. W poprzednim odcinku wybraliśmy się na dwie wycieczki i zaliczyliśmy epicką śmierć, epicką oczywiście w cudzysłowiu. Dlatego dzisiejszy odcinek e, otwieramy małym uporządkowaniem ekwipunku, który wygląda bardzo, bardzo biednie, bardzo, bardzo oszczędnie, ponieważ ja jeszcze próbowałam dalej zdobywać blazowe różdżki i niestety e, dosięgnęła mnie kolejna śmierć, gdzie ja mam te emeraldy, cały czas są w tym samym miejscu, a ja się tutaj gubię. Dobra, więc poszłam ponownie do Netheru, zginęłam poza kamerą, dlatego jestem goła i wesoła, nie mamy zbrojki, ale ponieważ mamy e, villagerów, którzy produkują te rzeczy, no to po prostu sobie uzupełnimy i jak nazbieramy e, ładnie jakichś poziomów, no to wtedy sobie wszystko zaenchantujemy, a tymczasem kupimy żarełko, ponieważ biegałam z ostatnim chlebkiem, który właśnie teraz sobie skonsumujemy. Idziemy zadbać o nasz ekwipunek, żeby był porządek, także wszystko sobie tutaj odłożymy i już za chwileczkę przygotuję materiały i opowiem wam, co dokładnie będziemy dzisiaj robić. No więc tak, moi drodzy, tutaj mamy dynię. Tą dynię postawiłam ja, ponieważ chciałam sobie zaznaczyć miejsce, gdzie będziemy budować dzisiejszą strukturę. A będzie to wiatrak oraz pole pszenicy, ale nie poprzestaniemy tylko na wiatraku, a zbudujemy coś jeszcze i opowiem wam o tym, jak już budowla będzie skończona. Budowę wiatraka i farmy pszenicy zasugerowano mi w komentarzu już jakiś czas temu, ale mój pomysł był troszeczkę inny. Jednak z czasem stwierdziłam, że jednak pomysł mojego widza będzie chyba trochę lepszy. No i potrzebujemy tutaj zagospodarować to miejsce jakoś ładnie, żeby kupcy, którzy będą przybywali właśnie z tamtych obszarów, właśnie tą drogą wodną tutaj, tą rzeczką, żeby mieli jakiś ładny widok tutaj, coś do podziwiania, żeby się coś działo. Także zaczniemy najpierw od terraformingu i oczywiście poprawimy tutaj tą linię brzegową. Będę chciała tą całą okolicę dzisiaj ładnie zrobić, żeby potem można było tutaj podczas przemieszczania się łódką podziwiać właśnie pola i naszą nową budowlę. Także zabieramy się za terraforming i zapraszam Was na krótki muzyczny montaż. Zanim jeszcze przejdziemy do budowy właściwej struktury, czyli tego wiatraka, który powstanie w tym oto miejscu, zrobiłam ścieżki, a pomiędzy nimi zasadzimy sobie pierwsze zboże, ponieważ w moim ekwipunku właśnie znajdują się wszystkie nasiona, które w międzyczasie udało mi się skolekcjonować. Zaczniemy od samego dołu i postaramy się to tak zrobić, żeby ukryć nasze źródła wody, dzięki czemu nie będzie właśnie takich dziur w naszym polu, ponieważ źródła wody nie będą zabierać żadnych kratek. Jeśli chodzi o ścieżki, to zostaną one oczywiście poprawione. To jest na razie taki bardzo luźny zarys, gdzie ja bym chciała, żeby one sobie tutaj się znajdowały. My tymczasem postaramy się zasadzić wszystkie nasiona, które mamy i będziemy czekać, aż one urosną, w razie gdyby nam tych nasion zabrakło i gdybyśmy musieli dosadzić więcej pszenicy na całym tutaj tym obszarze, który zaplanowałam na pola. No więc mamy wszystkie nasze nasiona zasadzone. Na tą chwilę zużyłam trzy i pół motyki żelaznej, żeby tutaj e, przygotować ziemię pod nasze uprawy. Musimy jeszcze te wyższe kondygnacje terenu również zagospodarować, a tymczasem polecimy się szybciutko przespać, no i w końcu zaczniemy budować nasz wiatrak. Zaczynamy standardowo z e, budowaniem ścian. Także wypełnimy sobie wszystko. Ja tutaj ten zarys wieży zostawię, ponieważ do niej będzie właśnie przytwierdzony nasz wiatrak i będzie tutaj, myślę, zrobiony mechanizm, który będzie nam to wszystko mielił, całe zboże, które będzie się zamieniało w mąkę.
Także wiatrak, jak widzicie, będzie patrzał w tamtą stronę. Jeżeli będziemy chcieli właśnie sobie obserwować tą okolicę z naszej wieży albo z naszego domku, to wtedy będzie właśnie to ładnie wyglądało. Wejście do naszego budynku będzie znajdowało się tutaj. Jeszcze nie jestem pewna, czy będziemy mieli pięterko, czy nie, ale wieża wiatraka będzie tutaj. I wchodząc przez drzwi będziemy mieli tutaj takie większe pomieszczenie, z którego będzie można przejść do wiatraka i głównego mechanizmu. Teraz zajmiemy się budową dachu, co pomoże nam ustalić, jak wysoką wieżę powinniśmy zbudować. Czary mary hokus pokus i tak wygląda nasz budynek w chwili obecnej. Musimy ten tutaj blok zniszczyć, ponieważ został tam przez przypadek. A teraz słuchajcie, udamy się na sam szczyt i zrobimy sobie dach dla naszej wieży. Dach wieży robimy jednak tym razem ze zwykłego łupku zamiast z łupkowych cegieł, tak jak tutaj w tym przypadku. Teraz zajmiemy się dekorowaniem i szczegółami. Jak widzicie, mam cały ekwipunek wypakowany przydasiami, które użyjemy do dekorowania i zaczniemy sobie od wejścia. Ciach, zamontujemy drzwi. Okienku przydają się okiennice, a tutaj na przodzie zamontujemy sobie jakiś kwietnik, coś, co po prostu nam tutaj przełamie tą e, nudę białych bloków. I posadzimy sobie tutaj jakiegoś kwiatka. Może weźmiemy paprotkę. Czemu nie? Na dole myślę, że tutaj w tym miejscu też sobie zrobimy okienka. Potrzebujemy szyby, okiennice i ozdobniki w postaci kwiatów. Na tej wystającej części z boku robimy dokładnie to samo. Tym razem zamontujemy jednak okiennice po obu stronach. Dodamy kwiaty, jakiś krzaczek i czas na budowę ramion wiatraka. Wieża z dirtu jest, można działać i zaczniemy od umiejscowienia najpierw czterech kamieni szliferskich dookoła tego bloku. Myślę, że ten ostatni zamontujemy w sumie na samym końcu. Będzie nam chyba tak najłatwiej. I teraz przechodzimy do montowania całej reszty. I teraz powinnam chyba mieć tutaj, o właśnie tak, kolejny schodek. Pod schodkiem w miejscu tego dirta zamontujemy sobie płot.
A z boku klapkę, ale tylko jedną. Ok, tamta wypadła, to nic. I tak oto wygląda pierwsze nasze śmigło. Na razie nie wygląda to obiecująco, ale myślę, że jak tutaj wszystko skończę, to efekt będzie naprawdę fajny. Nasz młyn, nasz wiatrak skończony i tak się on właśnie prezentuje. Jak widzicie, postanowiłam zamienić świerkowe drewno na ciemnodębowe, żeby było więcej kontrastu, ponieważ lepiej tutaj to wszystko wygląda i ten wiatrak się tak bardziej odznacza od całej reszty. Oczywiście w międzyczasie zdążyło już zboże urosnąć, ale potrzebujemy jeszcze wykończyć tutaj wszystko. Między innymi będziemy robić linię brzegową, a także porządne ścieżki i musimy jeszcze tam rozszerzyć pole kawałek dalej i zbudować ogrodzenie. No to teraz, moi drodzy, zapraszam Was na muzyczny montaż z prac wykończeniowych.
I moi drodzy, widzimy się ponownie i tym razem na shaderach, a to oznacza, że przyszedł czas na oglądanie. Zacznę od opowiedzenia Wam o szczegółach i blokach, jakie użyłam i zaczniemy tutaj z tego miejsca, gdzie przetransformowałam troszeczkę nabrzeże i nie dosyć, że dodałam jakąś nową roślinność, to również stwierdziłam, że ciekawym blokiem, który dodamy, będzie ten naciek skalny, ponieważ on się ładnie komponuje przy tym e, wybrzeżu i nie tylko przy miejscach, gdzie jest trawa, ale również zobaczcie tutaj przy tych, gdzie jest zboże bezpośrednio rosnące przy wodzie. Ścieżki to głównie mikstura różnych bloków, takich jak twarda ziemia, naciek skalny, mamy jakieś liście, które przykrywają nam źródła światła, mamy troszeczkę cobblestone'a, no i również liście azalii. Liście azalii postanowiłam dodać, ponieważ są to jedyne liście, które nie zmieniają koloru, jeżeli są postawione na troszeczkę innym biomie, jak na przykład sawanna albo tajga. No i oczywiście kwitnące liście azalii bardzo pięknie się komponują z tymi tutaj kwiatami, które postanowiliśmy użyć do dekorowania naszego pola. Oczywiście nie mogło również zabraknąć customowego drzewa i stwierdziłam, że zbuduję taką jakby dziką azalię. A teraz muszę się Wam do czegoś przyznać. Jeszcze do niedawna moją ulubioną budowlą była ta wieża, która znajduje się za mną. Ale od dzisiejszego odcinka wszystko się zmienia, ponieważ moja nowa budowla, wiatrak, zajmuje miejsce wieży i tak to się prezentuje z bliska. I dodałam tutaj jeszcze jeden element, o którym w ogóle Wam nie wspomniałam wcześniej, nie zdradziłam, co to będzie i już Wam mówię, o co chodzi. Kochani, mamy tutaj coś, co wygląda jak stoisko i owszem, to jest stoisko, co prawda jeszcze niewykończone, ponieważ tym zajmę się w przyszłym odcinku lub zrobię Wam oprowadzkę ze skończonego już całkowicie budynku, ponieważ jest tutaj kilka rzeczy, które muszę dorobić, no bo niestety nie starczyło mi już czasu, żeby skończyć środek, także w środku jest na razie bardzo surowo, ale mamy jeden element, który właśnie chcę Wam pokazać, a mianowicie mechanizm, który mieli mąkę, sorry, ziarno na mąkę. E, tutaj tak to wygląda i tak to będzie. Oczywiście środek będzie udekorowany i każde pomieszczenie i każda część tego budynku będzie miała tak naprawdę inne przeznaczenie, ale o tym już Wam opowiem, jak udekoruję wszystko i będę Was oprowadzała po całej budowli w środku w przyszłym odcinku.
No to chodźcie, chodźcie, lecimy wszystko obejrzeć z oddali. I moi drodzy, tak to wygląda. Spójrzcie tylko na dobór kolorów. Jestem bardzo zadowolona z efektu, który tutaj osiągnęliśmy, ponieważ mamy mnóstwo kontrastu, mamy czerwienie, mamy fiolety, mamy mnóstwo, mnóstwo żółci, no i odrobinę zieleni tutaj z tej strony. Teraz wychodząc z mojego mieszkanka, z mojego domu, mam naprawdę bardzo ładny widok, ponieważ wcześniej było bardzo pusto, ale teraz po wyjściu z mojego domku, zobaczcie tylko, mamy nie tylko farmę, nie tylko wiatrak, również drzewo azaliowe, które dodaje tutaj troszeczkę e, takiego elementu ozdobnego. No i generalnie jestem naprawdę, naprawdę zachwycona, jak to wygląda, szczególnie na shaderach. No więc w tym odcinku to już będzie wszystko. Dzięki, że spędziliście ten czas razem ze mną. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawicie lajka pod filmem, a my będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!